Czy wy znajdujecie się w planetarium?
Nie.
Tak.
Naprawdę przepięknie wygląda wasz pokój.
Bardzo dziękuję.
Tylko jak tak długo się patrzy, to oczy troszkę tak bolą.
Nie.
Nie, nie.
A wy tu macie jakieś konstelacje, jak to ładnie wygląda.
Dzięki.
Tam jest chyba gwiazda niedźwiedzia i tam jest też polarna gwiazda.
Chyba tak.
Proxima Centauri B, Proxima Centauri A.
Mhm.
A wy jakie jeszcze znacie gwiazdy, powiecie?
Ty powiedz.
Nie znam.
A ja nie jestem astronomem, tylko znam się na innych naukach.
Na jakich?
<laughs> Długo by wymieniać. <laughs>
No to wymieniaj.
To nieistotne, ale wy powiecie, czy macie ciągle takie światła w pokoju, czy tylko teraz na OME?
My mamy tak cały czas, bo na nas UFO spadło.
A jak macie zdalne lekcje na komputerze, to też przy nauczycielu w takich światłach jesteście?
Tak.
Tak.
I nauczyciel się nie dziwi?
Nie, bo on wie, że spadło na nas UFO.
Nie.
Ale no jak UFO? To takie UFO robi takie światła?
No.
Że ta eksplozja takie światła może na zawsze zrobiła.
Tak.
No chyba tak.
A wy jesteście siostrami czy koleżankami?
Siostrami.
Jak macie na imię siostry?
Monika i Elżbieta.
Moniczka i Elżbietka. A ile macie lat, Moniczko i Elżbietko?
A jak myślisz?
No w tych światłach ciężko po wyglądzie oszacować.
To proszę spróbować.
No ale...
No nawet jakbym był najlepszym znawcą takiego oszacowania, to te światła przeszkadzają w oszacowaniu.
No ale spróbuj oszacować ze światłami.
No te światła to bardzo stare gwiazdy są na pewno. Mają miliony lat gwiazdy.
Dobra, no to teraz spróbuj.
O, teraz lepiej. Mogę się na was skoncentrować.
Co?
Macie około z buzi 17 lat.
Zgadza się.
Jesteś znawcą!
A czy coś wygrałem?
Pewnie.
Oczywiście, oklaski.
Ja myślę, że najlepszą nagrodą są te światła, które tutaj są.
Tak, to jest najwspanialsza nagroda.
A wiecie, że jest coś takiego jak chronoterapia?
Mhm, proszę opowiadać. Na czym to polega?
Chronoterapia to jest terapia za pomocą świateł, takich właśnie pięknych światełek. <laughs> A co ty? Zakrztusiło się dziecko.
Tak, bo ja bym chciała taką terapię.
A co pijesz? Jakąś oranżadę <laughs> wiśniową?
Tymbarka.
Tymbark, a pewnie jest wiśniowy.
Nie, jabłko, śliwko, gruszka.
A przeczytasz mi skład tego napoju?
Gruszka. A po co?
Oczywiście, jest tutaj energia, tłuszcz, kwasy nasycone, węglowodany, cukry, białko i sól.
Dziękuję. O, jak pięknie przeczytałaś. Brawo!
A ile pan ma lat?
Ja już mam 43 latka.
Nie.
No tak.
No nie.
A teraz już muszę iść. Dobranoc.
Nara.